Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Aleksander Zniszczoł, sobotni kapitan reprezentacji Polski, reprezentacji, która finiszowała czwarta. Czy w szerokim kontekście bieżącego sezonu musimy docenić ten, ten wynik?
Myślę, że jak najbardziej tak. Musimy docenić ten wynik, bo e, to był najlepszy wynik drużynowo i myślę, każdy z nas może być dzisiaj zadowolony ze swoich prób, może poszczególnych, ale też może również za całokształt, bo myślę, że każdy z nas dał z siebie wszystko, wsadził te, te skoki serce i pokazywał się ten gest radości po tych skokach, a, a to jest już fajne uczucie.
Powtarzalność to jest to, co opisuje twój weekend w Lahti?
Hmm. <laughs> Czy powtarzalność? No, pierwszy skok w próbnej serii przywaliłem chyba siedemdziesiąt metrów, no to jakaś tam powtarzalność, ale nie, nie, jest, jest w porządku. Te skoki są e, fajne e, i grają detale po prostu.
Co w tej serii próbnej się wydarzyło?
A nie wiem, tak jakby mnie magnes przyciągnął do buli. No to dało się z tego dalej skoczyć, ale a próbna to tak już nie męczę, nie ciągnę, tylko zachowam siły na ciągnięcie na później. <laughs>
sto trzydzieści metrów w finale. Jak opiszesz taki skok, który funkcjonuje w Lahti? Co trzeba zrobić?
Mm, trzeba być po prostu e, dobrym na progu i dobrym w powietrzu. Nie można wyhamować prędkości przede wszystkim, bo e, tutaj jest różnie na buli, później wylatuje się za siatki i to, to powietrze e, albo tam jest, albo tego nie ma, ale najczęściej jest i nie można tam przylecieć zastawionym, czy mm, trzeba wierzyć po prostu, że mm, to powietrze tam będzie i pociągnie dalej.
Jak czułeś się w tej czwartej grupie, mając pogląd sytuacji i w pierwszej serii, i w serii drugiej?
Bardzo dobrze. Nie czułem żadnej presji, czy może tak jakieś tam myślałem przed zawodami, może a, może coś tam czwarty, a w, w sumie w kontekście, w całokształcie wyszło tak, że, że było bardzo, bardzo sympatycznie i, e, i też mnie to budowało.
W piłce nożnej, czy w żużlu, czy w innych sportach jest taka instytucja kapitana. Czy w skokach też powinna być taka opaska kapitana na zawody? <laughs>
<laughs> Można coś wprowadzić, <laughs> ale czy powinna? No nie wiem, no myślę, że myślę, że nie, bo, bo to jest jednak sport indywidualny i tak samo jak czy w konkursie drużynowym też e, chciałem po prostu skoczyć swoje, zrobić swoje, a e, wynik e, wyjdzie i odpowiada za to cała drużyna.
Dziękuję bardzo, dobrej nocy, powodzenia.
Dzięki.